No halo, siema, jesteśmy po takiej dłuższej przerwie od omówień Boruto, bo ci, co oglądają, pewnie dobrze wiedzą, że było to coś niewartego omówienia. Jeżeli szukamy słowa filler, to tamte jakieś 4 odcinki są właśnie idealnym tego przykładem. Niektóre z nich polecam sobie obejrzeć, niektóre raczej nie warto, ale teraz co najważniejsze, zaczyna się nowy ark, który wraca nadzieję na dobre kanony, na coś, co będzie nam się oglądało przyjemnie, coś, co będziemy chwalić, doszukiwać się jakichś smaczków i to jest chyba właśnie to, na co czekaliśmy. Przynajmniej mogę to stwierdzić po tym jednym odcinku. Tak więc co, zostawcie sobie suba, ocenę, dzięki wielkie dla wspierających i zaczynajmy sobie. Zaczynamy sobie w akademii na zewnątrz, przy takim apelu rozpoczynającym cały ten ich, powiedzmy, rok szkolny. I co od razu mnie zdziwiło, to to, że mamy tutaj wiele takich postaci, które naprawdę się różnią. Mają przemyślany design i wygląda na to, że każdy z nich będzie tutaj pełnił jakąś rolę. Że to nie są takie, wiecie, randomowe postacie, byle jak narysowane, byle jak ubrane, tylko żeby były i stały sobie tam jak pionki, tylko to wygląda, jakby naprawdę tu był jakiś plan. To, co od razu się też rzuca w oczy, to nowa nauczycielka, która będzie ich wychowawczynią. Ma czerwone oczy, więc na początku podejrzewałem, że jest z klanu Kurenai, ale o niej też na pewno sobie powiemy trochę później. Tak więc widzimy tutaj drużynę Himawari, którą widzieliśmy w jakichś dwóch, chyba w jakichś dwóch innych kanonach. Tak więc tutaj spoko, fajnie, że te postacie się tutaj przydały. Od razu chciałem też zahaczyć właśnie ten temat designu, w sensie nowego Kawakiego i Himawari. Himawari według mnie wygląda naprawdę bardzo fajnie. Za to ten Kawaki naprawdę to pomyślał o tym, żeby obedrzeć mu te rękawy. On wygląda tutaj jak jakiś bezdomny i oczywiście bez obrazy dla nikogo, ale czemu miałby to robić? Możliwe, że tu chodzi o to, żeby jeszcze bardziej podkreślić tę jego rolę w tym arku, bo wszyscy inni widzą go jako takiego wysokiego, starszego gościa, który wygląda jak patus, więc może o to w tym chodzi. Tutaj naprawdę to dodaje tego wydźwięku. I teraz zahaczę też o to, że będę omawiał te odcinki też dla takich osób, które w ogóle nie oglądają Boruto, tylko moje omówienia, bo wiem, że jest wiele takich osób, które sobie tylko przeglądą te kanony, oglądając te moje odcinki, więc będę próbował mówić w taki sposób, jakbym też opowiadał o tym wszystkim, nie tylko komentował zdarzenia. Tak więc pierwszą rzeczą, którą widzimy w akademii, to Himawari, która zaczepia Kawakiego, ciesząc się, że jest z nim w klasie, co Kawakiego jakoś nie za bardzo cieszy i denerwuje się pod nosem, że musi siedzieć pośród tych wszystkich dzieci. I zaraz mamy wytłumaczone dlaczego. Naruto powierzy mu misję, w której będzie chronił księżniczkę kraju bambusa, która się nazywa Kae Yukiwari. Jest to w sumie całkiem dobrze przemyślany motyw. Ktoś zlecił jej zabójstwo, żeby wykluczyć ją z odziedziczenia korony, więc prawdopodobnie to jakaś królewska sprawa rodzinna. I kwestia jest taka, że ona o niczym nie wie i nie może się dowiedzieć, żeby nie wpadła w panikę, nie za bardzo się martwiła i ona myśli, że jest po prostu tutaj jakby z uczniem na wymianę, żeby poczuć to szkolne życie. Więc tutaj motyw nakreśla nam się bardzo fajnie. I teraz znowu widzimy tą wychowawczyni, która według mnie jest bardzo podejrzana w kilku kwestiach. Po pierwsze, ona jest tutaj nowa. Czy to się nie wydaje troszkę dziwne, że akurat teraz przyszła nowa nauczycielka? Wiadomo, jest to nowa klasa, nowy rok, więc może i mają braki w kadrze, dlatego możliwe, że jest cały czas obserwowana i może być coś z nią nie tak, szczególnie, że jest się tak jąka, jest taka zagubiona, niepewna siebie i przypomina mi to pierwszą część Harry'ego Pottera i tego nauczyciela, który miał dosłownie z tyłu głowy twarz Voldemorta, więc naprawdę wydaje mi się tą osobą, która ma właśnie zrobić tak, żeby ta księżniczka umarła, nawet nie bezpośrednio.
I zaraz zobaczycie dowody na dalszą część mojej teorii. Tak więc teraz przechodzimy do takiego poznania uczniów, co też jest bardzo fajne, bo pokazuje nam, że to nie będzie byle jaki ark, taki na szybko, tylko naprawdę poznajemy tutaj charakter postaci, ich sposób bycia i kilku z nich naprawdę póki co wydaje się ciekawych. Mamy jakiegoś big ego chłopa, który myśli, że jest najlepszy, to znany nam motyw. Jest tu też oczywiście Himawari, którzy wszyscy byli bardzo zdziwieni, że Hokage jest jej ojcem. Zawsze fajnie taką reakcję zobaczyć. Mamy tu też typiarkę, która w jakiś sposób przypomina nam Sakurę. I nie chodzi tyle co o charakter, ale właśnie trochę ubiór i różowe włosy. Jest taką bananową dziewczynką, zachowuje się bardzo arogancko, chce być nad wszystkimi, to też bardzo znany motyw i ma bardzo niefortunne imię, bo nazywa się Osuka, co na polski wypada bardzo niefortunnie, łącząc to z jej charakterem. I teraz właśnie poznajemy tą księżniczkę, która wygląda naprawdę bardzo fajnie i wydaje się bardzo ciekawą postacią. I tutaj od razu odpala się taka myśl, że w duecie z Kawakim naprawdę może oglądać się to dobrze. Jeszcze ta mina tej nauczycielki przewijająca się, jakby się uśmiechała, ale jej bardzo nienawidziła, jeszcze bardziej pogłębia moje domysły. Co mnie tutaj dziwi, to to, że wszyscy wiedzą, że jest ona tą księżniczką. Wydaje mi się, że powinno to pozostać w tajemnicy, w takiej misji, bo jak jest o niej tak głośno, no to teraz wiadomo, gdzie ona jest, gdzie ją napaść i tak dalej. Chyba że jest ona tak bardzo rozpoznawalna, że uniknięcie tego było niemożliwe, to wtedy okej, ale nie mamy jakoś zbyt wielu informacji o tym. To, co całkowicie wygrywa w tym odcinku, to Kawaki i jego niedoświadczenie w relacjach międzyludzkich, czyli to, co sprzedaje się u niego najlepiej. Po pierwsze, posłuchał się Naruto, który powiedział, że nauczy go jednej prostej sztuczki, jak zostać natychmiastowo zaakceptowany przez klasę. Jak wiemy, Naruto nie jest na to najlepszym przykładem, bo on póki nie wyrwał sobie tej akceptacji siłą, to jej po prostu nie dostał, więc odwalił jakąś dziwną scenkę właśnie w stylu Blondasa, tylko naprawdę nie wyszło mu to za dobrze. Wygląda jak jakiś stary, pijany paździoch, co naprawdę mnie rozśmieszyło. I takich scenek jest naprawdę dużo, także nawet dlatego warto sobie to wszystko obejrzeć. <laughs> Fajna jest też jego reakcja, jak sobie zdał sprawę, że rada Naruto nie była najlepsza. Chociaż tej księżniczce to się spodobało jako coś takiego nietypowego, jedynego w swoim rodzaju. Ważną częścią też tego całego odcinka jest ten chłop z niby elitarnego klanu Fuma, któremu ta księżniczka się spodobała i to będzie właśnie tematem przewodnim, dlatego warto zapamiętać. Mamy kolejną retrospekcję i złą radę Naruto, który szczyci się tym, że był bardzo popularny w akademii, a zapatrzony w niego Kawaki we wszystkim go słucha, także tym razem poradził mu, że musi się z nią zaprzyjaźnić, więc on bez niczego tak podszedł do niej, pytając się jej wprost, czy się z nią przyjaźni, czy nie. Oczywiście w swoim takim agresywnym stylu, tak jakby ktoś do ciebie podszedł i spytał, kurwa, przyjaźnimy się czy nie? I ta scenka mi się też naprawdę bardzo podobała. Następną niezłą scenką z Kawakim jest pytanie nauczycielki o to, czy mógłby opowiedzieć o poszczególnych Hokage. Kawakiemu od razu zaświeciła się lampka o Naruto, więc zaczął opowiadać o wszystkim, jaki jest, co używa, kim był, co robi, nawet jakieś szczegóły, że nosi nieraz ubrania na lewą stronę. Na dodatek bardzo wszystkim się tym podjarał i był dumny z tej wiedzy, to było bardzo fajne. Na dodatek na pytanie, czy powie coś o pozostałych, to powiedział, że kompletnie nic o nich nie wie i jego mina mówi nam, że nawet nie chce wiedzieć. Jest zwykłym fanboyem Naruto, co zauważył jeden z chłopów z drużyny Himawari. Nie zatrzymujemy się, bo kolejną dobrą scenką jest sugestia Himawari do Kawakiego, że jeżeli ten chce się przyjaźnić, no to musi znaleźć jakiś wspólny temat i to, o czym sobie pogadają. I powiedziała mu ona, że ona lubi romanse, także już tutaj mogliśmy się domyśleć, jak to wszystko się skończy. Poszedł sobie do sklepu I kupił pierwsze miłosne wyznanie, celuj w jego serce, przewodnik po miłości. Także nie mogło być gorzej, a to zostanie wykorzystane później. Teraz przechodzimy sobie do jakiegoś treningu praktycznego, czyli jakieś proste rzucanie kunajami. I tutaj mały zakochany ego chłopczyk chciał się trochę pokazać, więc wyzwał Kawakiego na sparring, ale wiadomo, wygrana Kawakiego obeszła się nawet bez walki. Teraz czas na kolejne dowody i podejrzenia co do tej nauczycielki, bo znowu jakoś dziwnie, niewinnie się zachowuje, że o, powinnam lepiej ich pilnować, wcale to nie było ustawione, bo do czegoś dąży. I wspomina tutaj z Anko o magazynie broni, która musi ona zamknąć na klucz. Oczywiście mówią to wszystko przy tym chłopie, który przed chwilą pokłócił się z Kawakim. Także zakrada się on do tego magazynu i jak widać jest otwarty, czyli albo w jakiś sposób ukradł ten klucz, albo niby przez przypadek zapomniała zamknąć. I jak się okazuje, znalazł w magazynie broni do treningu w akademii zwój przyzwania potwora, o którym zaraz sobie powiemy więcej. Więc teraz przechodzimy do głównej akcji, czyli najpierw w takim pokazie, że księżniczka nie jest tak bardzo poukładana, na jaką się kreuje i przyznała, że musi to robić, bo gdyby tego nie zrobiła i tutaj już swojej kwestii nie dokończyła, więc tutaj mamy szansę na to, że ona również coś ukrywa i później będziemy mieli coś związanego z tym. Tak więc wracamy sobie do naszego egotypka ze zwojem. Tak więc używa on go i pojawia się tutaj jakiś wielki pies, może warg w takiej zbroi, o czerwonych oczach, o takich samych jak ich nauczycielka, co może być przypadkiem, ale nie wydaje mi się, żeby był, bo po pierwsze prowadziła ona z nimi lekcję o przyzwaniach, po drugie wspomniała ona przy nim o magazynie i że musi go zamknąć na klucz, czego nie zrobiła, po drugie w Akademii dla Dzieci w magazynie leży zwój przyzwania bestii, która ma czerwone oczy, więc dla mnie to jest oczywiste, chyba że właśnie scenariusz chce mnie wyprowadzić w pole, pokazując mi, jakie to jest oczywiste, a okaże się całkowicie inaczej, a ja lubię, jak ktoś mnie właśnie robi w taki sposób i chce zaskoczyć, więc bardzo fajnie, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ten potwór nie był oczywiście dla Kawakiego żadnym problemem i to naprawdę zadziwiająco żadnym problemem. Fajnie tutaj też wygląda z nią Kawaki i wiadomo, ja tutaj nic nie shipuję, chociaż nie znam ich różnicy wieku, prawdopodobnie to jakieś 2-3 lata, więc nic wielkiego, ale no, ja nic nie mówię, po prostu fajnie to wygląda, chociaż w tytule pewnie jakiś bejcik na to zrobię. I wtedy odcinek się kończy, ale uwaga, bo w nowy i to bardzo fajny sposób. Muzyka z endingu sobie leci, pojawiły się napisy, a odcinek nadal sobie trwa. To naprawdę nadaje bardzo fajnego klimaciku. Ja lubię właśnie, jak w taki sposób odcinki się kończą. Dzięki temu jest dłuższy, widzimy takie fajne podsumowanie i tak jak wspomniałem wcześniej klimacik. Tak więc Kawakiemu udało się zbliżyć do tej księżniczki, dobrze się zaznajomili i teraz widzimy kolejną bardzo podejrzaną osobę z kreskami obok oczu jak Itachi, który może współpracować właśnie z tą nauczycielką. W żaden sposób by mnie to nie zdziwiło, na tę chwilę wydaje się to oczywiste, więc może przez to, że jest tak oczywiste, takie nie będzie. Zobaczymy. Na samiutkim końcu jeszcze rozmowa Kawakiego z Naruto, również całkiem przyjemna, ale jakoś niewiele znacząca, taka po prostu zamykająca odcinek. Z tych ważniejszych rzeczy musimy tutaj powiedzieć, że Himawari podsłuchała ich rozmowę i dowiedziała się, że to wszystko to jest tajna misja, więc to będzie miało pewnie jakieś swoje konsekwencje w następnych odcinkach. Tak podsumowując, bardzo mi się podobało, dawno się tak nie ubawiłem oglądając Boruto. Był to naprawdę jeden z lepszych odcinków od bardzo, bardzo dawna i ten ark ma potencjał na coś naprawdę bardzo dobrego, bo od samego początku ogląda się to już po prostu przyjemnie. Widać postaranie, a na przykład w takim arku Funato musiałem naprawdę zmuszać się do niektórych odcinków, żeby potem odczuwać z tego jakąkolwiek radość, a tutaj czuję to od razu, więc mam naprawdę bardzo dobre przeczucie. Polecam sobie to obejrzeć, polecam sobie to śledzić, polecam też oglądać to razem ze mną w niedzielę czy w poniedziałki, więc zapraszam do wspierania, subowania, lajkowania. Do następnego, prawdopodobnie do czwartku i cześć!